I will follow you, follow you down.
Siema kochani, witam się z wami serdecznie. Jak tradycyjnie albo nietradycyjnie przyszliśmy na kawusie, <laughs> czekamy za kawusią. Zrobiliśmy dobre deale w T K Maxie, jak to my. Fajny sweter sobie kupiłam, pokażę wam później, bo szukałam taki fajny zielony i kupiłam świecę Yankee Candle za czternaście albo za trzynaście euro, więc wszystko będzie później, kochani. Zapraszam Was do kawusi, a my czekamy za naszą kawusią. Później Wam zrobię przebitkę, jakie ciacho zamówiliśmy. To tak, tradycyjnie kawusia, yy, latte z mlekiem owsianym i tutaj mamy ciacha. Jedno mamy
Co? Orzechowe.
orzechowe, a drugie jest, druga jest mufina, ale my się podzielimy na pół i się wymienimy, prawda?
No.
<laughs> Ja już w domu, jak widać, i wiecie co? Udało mi się, o i światło mi strasznie miga, nie wiem dlaczego, co się dzieje, kurczę, no ale trudno, takie są czasami realia. Mamy pochmurną pogodę, powiem Wam, że głowa mi pęka, ale nie o tym. Tak jak Wam mówiłam, że pójdę i mam nadzieję, że uda mi się kupić tą świecę. Tak, udało mi się kupić, wiecie co? Kupiłam tą Yankee Candle i kupiłam właśnie woda kokosowa. Powiem Ci, powiem Ci, no. Powiem Wam, że bardzo fajny zapach i mam nadzieję, że będzie się bardzo fajnie właśnie paliła. Tylko to zamykanie trochę jest takie, powiem Wam, słabe, no ale to nic nieważne. Tutaj mamy cena promocyjna z osiemnastu na trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc czekała na mnie, mega się cieszę, bo jak mówiłam, wczoraj ją widziałam, a dzisiaj po nią pojechałam i czekała na mnie. I wie, y, chciałam się Was zapytać, czy lubicie jakieś gry planszowe? <laughs> Wiecie, wiecie co, y, powiem Wam, że ja bardzo lubię, kiedyś pamiętam, zawsze się grało w Monopol albo w Chińczyka i wiecie co? Znalaz, y, znalazłam w T K Maxie Chińczyka, ja normalnie uwielbiam i tutaj cena osiem euro z jedenastu. Powiem Wam, że nie mogę się doczekać, zaraz będę z Marcinem grać, bo to jest taka fajna gra, taka kurde, no na dwie lub cztery osoby można max grać. Mi to się przypominają właśnie lata takie, ym, z, czy ze szkoły średniej, czy z podstawówki, bo zawsze właśnie lubiłam sobie grać y, w takie przeróżne gry. No i świetnie, udało się zakupić Chińczyka. No fajna sprawa, to jest fajne na odprężenie, na takie, wiecie, czasami zabicie czasu, jak jest właśnie taka brzydka pogoda jak teraz, nie ma co robić, nie można spędzać miło czasu na świeżym powietrzu, więc co? Więc trzeba pograć trochę właśnie w jakieś gry, a my mamy Chińczyka i będziemy grać, grać. Yy, dobra, co Wam chcę jeszcze pokazać? Yy, co Wam chcę jeszcze? Wiecie co, szukałam długo swetra zielonego, ubzdurałam sobie, nie, chciałam sobie kupić taki fajny jakiś sweter zielony, czy to taki jaskrawy, czy to właśnie taki, no taki, żeby mnie ożywiał. No i wiecie co, tak jak mówię, mówię, mówiłam o tym swetrze, że szukałam sweterka jakiegoś fajnego zielonego w, w, w miarę dobrej cenie i z dobrym składem. No i co? I ku mojemu zdziwieniu wynalazłam bardzo fajny sweterek. Nie wiem, co to jest za firma. Wildflower. Tak się prezentuje ta firma. Nie wiem, co to jest za firma, jakaś T K Maxowa czy jaka. <laughs> I wyniuchałam fajny sweter, sweter ze składem wiskoza. Tam jest chyba tylko nylon. No najważniejsze, że jest pięćdziesiąt procent wiskozy, to jest ważne. No i a, dwadzieścia procent nylon i tyle w temacie. I zobaczcie, jaki on jest słodziak. No normalnie taki słodziak na jesień. Bardzo mi się podoba. Jest, o, tak się prezentuje, L K rozmiar i jest fajny taki zbity. Mam nadzieję, że mi posłuży, bo jest naprawdę fajny, taki słodziak. Muszę Wam nagrać jakiś film w tym swetrze, bardzo fajny. A, i cena tego sweterka to była dwadzieścia pięć euro. No nie wiem, czy, powiem Wam, że podobne ceny w ogóle swetrów są w H M-ie czy gdzieś, ale składy są takie sobie, trochę słabe. W Primarku też oglądałam, ale nie mogłam znaleźć właśnie takiego fajnego zielonego, więc ten, y, zakupiłam w T K Maxie. No tak jeden, y, jeden wisiał i tak mówię, kurde, Elka, mój rozmiar, biorę, kurde. Przymierzyłam, bardzo mi się spodobał, ładne jest wykonanie, no i spoko. No i co Wam chcę jeszcze powiedzieć? Yy, biorę się, yy, idę robić obiad. Kurde, taka pogoda. No dzisiaj miałam inne plany, chciałam coś nagrać na zewnątrz, ale niestety się nie udało, bo tak mega wieje i deszcz pada. A nie chciałabym, żeby mi aparat, yy, przemoczyło, ponieważ już by się nadawał, wiecie do czego? Do wywalenia. Więc nie, nie było dzisiaj warunków do nagrywania. Będę łączyć tego vloga, będę się odzywać do Was później, moi kochani. A teraz biorę się za robotę i dajcie znać, czy Wy lubicie takie gry planszowe, bo ja normalnie uwielbiam. Jestem maniakiem takich gier. Właśnie kiedyś się grało w Monopol, to była fajna gierka, jak się takie ala pieniądze, y, właśnie liczyło. Yy, takie papierowe, nie? Różnokolorowe. Dajcie znać, bo ja to po prostu tak miło wspominam. Nie wiem, czy czasami kiedyś nie dostałam właśnie od mojego chrzestnego na gwiazdkę tego Monopolu. Coś tak kojarzę, ale takie mam jakieś przybłyski. No dobra, kochani, yy, będę kończyć i już lecę brać się za robotę, a później się będę do Was odzywać.
Robię obiad, no bo jakby to nie było. Mam kurczaka, piersi z indyka, pomyliłam się. Miałam jeszcze trochę bakłażanu i powiem Wam trochę pieczarek, no i śmietanę. No i zrobiłam sobie taki jakby sos. Wiecie co, ja tak mieszam wszystkie składniki, ale tutaj mnie słabo widać i w ogóle słaba ostrość. Mieszam wszystkie składniki i powiem Wam, zaraz zobaczycie, jak to wygląda. I jeszcze właśnie z lodówki, z zamrażalnika wyjęłam koperek suszony, więc dodam do tego i mam nadzieję, że wyjdzie pysznie. No i co? Tak się prezentuje. To jest w śmietanie takiej słodkiej chyba trzydziestce. Tutaj mi się wszystko fajnie dusi, piersi z indyka, do tego bakłażan, do tego pieczarki i zaraz właśnie wrzucę, tutaj mam y, suszony koperek świeży i zaraz sobie wrzucam do tej pysznej potrawy i do tego będzie makaron taki włoski, więc smacznego. Wiecie co, jak dodałam ten koperek i normalnie posypałam tu, to aż mi się zachciało jeść. No koper to zawsze pobudza tak, że bardzo pysznie. Dajcie znać, czy Wy robicie takie z resztek z lodówki, <laughs> takie obiadki z resztek, jakie macie oczywiście w lodówce, bo ja nawet nie wiedziałam, co tu wymyśleć, a zajrzałam do lodówki i proszę, zawsze coś tam pysznego się wykona. Moje kochane, witam się z Wami teraz już z łazienki i myję głowę. I przyszłam do Was z, z poleceniem mega bardzo fajnej szczotki do włosów. Ja posiada, jestem posiadaczką dwóch tych szczotek. Już mam ją chyba ponad rok czasu. Jedna się prezentuje tak, to jest taka, mam strasznie śliskie ręce po masce. I co? I jedna szczotka jest Detox Line, tak się przez, przezroczyste takie, wiecie, rączki, takie opakowanie. Taka mniejsza i taka większa, różowa, bo jak mówię, już zapuszczam włosy, a wcześniej jak ją kupiłam, to miałam właśnie te króciutkie włosy i teraz jak już mam te długie włosy, to sobie zakupiłam tą wcześniej i niedawno ją otworzyłam. Zaczęłam ją stosować. Są świetne te szczotki i co ja Wam chcę powiedzieć? Ja ją zakupiłam z polecenia kiedyś na chemii. Jest taki kanał, nie wiem, zapomniałam imię tej dziewczyny, przepraszam. Bez uszkodzenia ich struktury, natomiast miękkie, zaokrąglone wykończenie sprawia, że podczas czesania skóra głowy jest przyjemnie masowana, poprawiając krążenie. Materiał, z którego została wykonana, daje możliwość łatwego czyszczenia, a wyprofilowana rączka trzyma się wygodnie i pewnie w dłoni, odpowiedni do każdego, do każdej długości włosów. Tak, to jest właśnie, ja sobie, tak jak Wam mówiłam, dwie kupiłam i one są świetne. Ona kiedyś bardzo polecała właśnie Te szczotki Detox Line. Przypomniało mi się właśnie, przychodzę do Was z tym tematem, ponieważ ja je zakupiłam w Rossmannie, a moja siostra chce kupić tę tą szczotkę i nigdzie w żadnym Rossmannie nie ma. Nie wiem, co się stało, czy zostały wycofane, ale powiem Wam, tak wygląda tutaj opakowanie i Wam jeszcze na szybko przeczytam, co tutaj jest ciekawego napisane na temat tej szczotki do włosów Detox. Wyjątkowość szczotki Detox wynika z, z jej innowacyjnej konstrukcji. Zastosowano kombinację igieł o różnej długości i specjalnie dobranych grubościach. Wykorzystana technologia sprawia, że włosy podczas rozczesywania są oczyszczane z pozostałości kosmetyków i nadmiaru, i nadmiaru sebum, stając się elastyczne, miękkie i błyszczące. Układ nylonowych igieł daje możliwość czesania zarówno włosów mokrych, jak i suchych. To jest, dziewczyny, bardzo ważne. Mokre, jak i suche. Bardzo dobrze się właśnie rozczesują włoski po tej, yy, po tej szczotce, jak ona tak przechodzi. W ogóle nie szarpie kompletnie nic. Szczotki Detox Line. Nie wiem, co się z nimi, dziewczyny, stało. Nigdzie nie ma, po prostu yy, moja siostra była jak i w Łodzi, jak i w Zduńskiej Woli, tak już Wam powiem. I nigdzie nie można kupić tych szczotek. Nie wiem, jak mi się uda, to jak będę leciała do Polski, to może je zakupię yy, tam, gdzie yy, zawsze lecę, czyli do Warszawy, a później do mojego narzeczonego, ponieważ u niego ja kupiłam dwie te szczotki. No i właśnie chciałam Wam powiedzieć, że są świetne, polecam Wam serdecznie, bardzo fajnie właśnie, jak zaczęłam y, zapuszczać włosy, to powiem Wam, no te szczotki też, one dają super w ogóle efekt takiego rozczesywania, masowania, no ale też ten masażer, który już Wam pokazywałam w filmiku y, z T K Maxa, który nakładam razem z tą wcierką do, do skóry głowy. No i co? I właśnie tak do Was przyszłam, żebyście mi dały znać, czy te szczotki są u Was gdzieś w Rossmannach, czy nie. Bo mam nadzieję, że ich nie wycofali, bo one są naprawdę bardzo, bardzo dobre. No dobra, to tyle. Ja już chyba będę kończyć tego vloga, tak mi się wydaje. Chyba że coś mi się dopomni, a jak nie, no to będę <laughs> kończyć. To wszystkiego dobrego dla Was. Yy, przesyłam moc buziaków. Dajcie znać, czy może Wy, może któraś z Was używa tej szczotki, albo właśnie mi powie, czy są, czy nie są na sklepie w Rossmannie. Będę bardzo wdzięczna. Więc zapraszam do subskrypcji. Dziękuję, że jesteście i do następnego. Trzymajcie się. Pa!